Twój początek dnia. Siódma, dziewiąta, siódma, dziewiąta.
Kolejny gość to doktor Michał Witkowski, prezes Fundacji na Rzecz Pomocy Chorym na Białaczki. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktor.
Witamy i mówić będziemy o chorobach, o nowotworach krwi, o tym, jak pomóc, ale także jak to się dzieje, że ludzie chorują na białaczkę, bo przygotowując się do tej rozmowy, też rozmawiając z panem doktorem, dowiedzieliśmy się, że to jest choroba niezawiniona, to znaczy nie wpływa na nią stres, styl życia, nie wpływa na nią żaden z czynników zewnętrznych, więc jak to się dzieje?
Choroby niezawinione są to choroby, które nie są dziedziczone tylko genowo, ale wiele właśnie czynników na nie wpływa, czyli styl, oprócz zmian genetycznych, które mogą predysponować do powstawania chorób krwi, to także właśnie dużo różnych czynników typu właściwe odżywianie, balans w życiu, odpowiedni poziom równowagi stresu, który powinien być redukowany. To wszystko się składa i do tego dochodzą czynniki genetyczne, które mogą nas zawsze spotkać, spowodować, że choroba powstanie, a nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić wcześniej, nie jesteśmy w stanie wszystkich przebadać pod kątem badań genetycznych, czy predysponują do danej choroby, czy nie. Z jednej strony troszkę takie duże daje to niepewność, bo każdy chciałby wiedzieć, czy w pewnym momencie zachoruje, czy nie, a z drugiej strony i tak, gdybyśmy to wiedzieli, to nie byśmy byli w stanie nic tak naprawdę zrobić, dopóki nie będzie objawów klinicznych. Choroby, których jest coraz więcej, dlatego że mamy coraz lepszą diagnostykę, coraz bardziej rozwija się technologia, która umożliwia nam wykrywanie coraz szerszej grupy chorób. Białaczki, kiedyś było ich kilka, później kilkanaście, a teraz mamy już ponad sto podtypów białaczki, jeśli chodzi o choroby hematoonkologiczne. Myślę, że w dobrą stronę to idzie, a za tą diagnostyką idzie też terapia, która staje się coraz nowsza, lepsza, mniej obciążająca, bardziej celowana, wyselekcjonowana i która sprawia, że możemy leczyć coraz bez mniej, większych powikłań i w ten sposób jakość życia pacjentów chorych na białaczki jest coraz lepsza i coraz bardziej zbliżona może być do normalności.
Terapia jest droga, jak można tym ludziom pomóc?
Wiadomo, jak wszystko co nowe, jest to drogie, zanim dojdzie do refundacji leków, które wymyślane są zazwyczaj na zachodzie, to trochę czasu musi minąć. Czasami ten czas jest bardzo kluczowy i wtedy można pomóc różnymi metodami, aby te leki zdobyć, aby pacjent mógł dostać nowoczesną terapię i żeby mógł być wyleczony z danej choroby. To, co zawsze podkreślamy, między tym, jak coś się wynajdzie, a tym, kiedy będziemy mogli szeroko stosować, zawsze ten czas mija. Fundacje na całym świecie są po to, żeby tą lukę wypełniać, żeby umożliwiać pacjentom też dostępy do nowszych terapii w momencie, kiedy system działa w odpowiednim tempie. I my tak samo robimy w Polsce, staramy się pomagać pacjentom z chorobami krwi, aby do tej terapii mieli jak najszybszy dostęp.
Mhm. Bo białaczka wielu, wielu pewnie z naszych słuchaczy kojarzy się z taką postacią ostrą, przewlekłą, taką, która wymaga przeszczepu szpiku kostnego, która jest, która jest no, chorobą wyniszczającą, śmiertelną, ale to niejednokrotnie także postać taka przewlekła i, i pacjenci żyją z nią wiele, wiele lat i są leczeni.
Tak, białaczki, tak jak wspominałem, mamy bardzo dużo różnych podtypów. Jeden taki pierwszy, główny podział to na białaczki ostre i na białaczki przewlekłe. Białaczki ostre przebiegają szybko, dużo różnych powikłań, pacjenci wyglądają bardzo źle, ponieważ te objawy szybko je dotykają, trafiają najczęściej do szpitala i to są tacy pacjenci, których zawsze kojarzymy zdjęcia z telewizji, różnych akcji i to są przeważnie pacjenci z ostrymi białaczkami. Natomiast pacjenci z przewlekłymi chorobami, jak sama nazwa wskazuje, jest to coś, co tu toczy się wolniej, dłużej i zazwyczaj trwa przez długą e, część życia. Czasami, na przykład jak w przewlekłej białaczce limfocytowej, jest to choroba, która jest dobrze leczona, leczymy wtedy, kiedy trzeba i pacjenci żyją z tą chorobą, jakość życia ich jest bardzo dobra i tak naprawdę to nie jest powód, dla których ich stan zdrowia czasami się później znacząco pogarsza. Więc przewlekłe białaczki to zazwyczaj pacjenci, których widzimy, są aktywni, pojawiają się, chodzą do pracy, działają, robią, wracają do swojego normalnego życia dzięki celowanej terapii, bo też w przewlekłych białaczkach mamy dużo fajnej celowanej terapii, która daje mało działań niepożądanych. Natomiast tak jak wspominaliśmy, ostre, no to dramatyczny przebieg, szybki i tutaj czas jest bardzo kluczowy, aby to leczenie jak najszybciej dla tych pacjentów dostarczyć.
Doktor Michał Witkowski, prezes Fundacji na Rzecz Pomocy Chorym na Białaczkę.
Twój początek dnia.
Siódma, dziewiąta, siódma, dziewiąta.